Tylko cios w klatce.
Moment, kiedy mówię stop, to jest stop. Przybijcie sobie piątkę, rozejdźcie się do narożników.
Przyjaźń na bok, pięści w ruch, panowie i panie.
No i właśnie, już obie zawodniczki w swoich narożnikach i za chwilę będziemy rozpoczynać. I tutaj też spodziewam się, że zobaczymy nawet nie ogień, zobaczymy wulkan energii ze strony obu zawodniczek. I proszę bardzo, mamy gong, zaczynamy to starcie. Oj proszę, Fagata napiera, próba tych lewych prostych. Lexy już swoją rywalkę próbuje odpychać teraz. Obraca się z rywalką Lexy, znowu jednak wraca na środek.
Ale chyba już wiemy, że nie będzie tutaj absolutnie sentymentów, bo ruszają z pięściami na siebie obie zawodniczki. No i tak, Fagata gdzieś stara się skrócić ten dystans, bo w pierwszej walce przecież słabą stroną Lexy okazał się właśnie parter, ale teraz front kick!
O, ale podcięcie! No i teraz doskakuje Lexy! Podnosi się momentalnie Fagata, ale nie pozwala jej na to Lexy! No i mamy w tym momencie dosiad, no tam półgarda.
Nie, jest jeszcze półgarda, tak jest.
Półgarda w tym momencie ze strony, ze strony Fagaty na Lexy. No stara się mocno przytulić do rywalki, żeby ta nie miała tej swobody ruchu.
Idzie, idzie Lexy już do dosiadu, za chwilę będzie w potężnych tarapatach Fagata, trzeba uciekać z tej pozycji, jest sędzia Jarosz blisko za chwilę, jeśli pojawi się wystarczająca liczba ciosów, to może być koniec, a jest też obok swojego narożnika Lexy, doskonale słyszy, co podpowiada jej Adam Soldajew, co tam mówi też Anzor Ażijew.
Oj! No ale właśnie skręca się Fagata, ale Lexy cały czas przymierza te ciosy. No nie jest to może grad uderzeń, ale pojedynczymi takimi ciosami chce troszkę jeszcze wytrącić z równowagi Fagaty. No teraz dwa takie ciosy na pewno siadły na twarz Agaty Fąk i ta naprawdę ma teraz duże tarapaty. Minuta trzydzieści do końca rundy, więc tutaj no musi się jakoś się obronić.
Wiemy po drugiej konferencji, że twarde usta ma Fagata, a teraz Lexy sprawdza też twardość jej czaszki.
Broń się dół.
Już sędzia Jarosz mówi, że musi zacząć bronić się Fagata. Cały czas próbuje tymi biodrami wypychać rywalkę, próbuje zrzucić, zrzucić siebie Lexy, ale nie udało się!
Broń się dół. Broń się. Stop!
Koniec! Koniec! Lexy nie może w to uwierzyć! No nieprawdopodobne! Udało się po tym obaleniu! Nie broniła się Fagata, nie wytrzymała tego gradu ciosów ze strony Lexy w tej końcówce. No i jednak, proszę bardzo, poprawiła ten swój bilans. Ona w tym momencie w niebiosach, widać jaka szczęśliwa, jak się cieszy! To jest czysta radość, takiej najczystszej postaci. Niesamowite. No gdyby była taka obrazkowa encyklopedia, encyklopedia, to pod hasłem radość, no mogliby pokazać to zdjęcie.
To prawda, to niesamowite, ale tam dominuje właśnie to, co ty powiedziałeś. Ona nie może w to uwierzyć, że udało się wygrać. Teraz chyba przeprosiła swoją rywalkę.
O, to ten, to kopnięcie takie proste, no to wytrąciło Fagatę z równowagi, ona upadła po tym kopnięciu i później, no wystarczyło postawić kropkę nad i. Lexy naprawdę dzisiaj pokazała pazur.
Ale chociażby po tych powtórkach widzimy, tam nie było sentymentów. Te ciosy były bite po to, żeby zwyciężyć. Absolutnie nie oszczędzały się obie panie, a to obrazek Który pewnie obiegnie internet dzisiaj, jutro i przez kilka kolejnych dni, czyli Lexy, która jest w totalnej radości i zdziwieniu naraz.
Była w totalnym szoku! To jeszcze podziękowanie za walkę.
O, jest, widzimy co, co od razu Lexy powiedział. Agata, jest okej? Czy wszystko dobrze? To pewnie i zapytanie o zdrowie, jakieś relacje, ale myślę, że nie powinno być tutaj żadnych nadszarpnięć tej przyjaźni. A posłuchajmy już oficjalnego werdyktu tego starcia.
A więc przyszedł czas na oficjalny werdykt.
Ladies and gentlemen, our referee calls a stop to the fight at one minute fifty-two seconds into round number one for your winner by T K O, Lexy Chaplin.
Szaleją trybuny, szaje, szaleje Lexy, olbrzymia radość. Kamień z serca też pewnie jej spadł, bo ona naprawdę podeszła na poważnie i do tej pierwszej. Chociaż teraz się zatrzymam, bo chyba tam panie cały czas rozmawiają.
Piękne obrazki w tym momencie na ekranach. Takie podziękowanie, jeszcze jakieś słowa otuchy, myślę, od